Witam wszystkich w moim już 11. odcinku. Długo mnie nie było. Chciałem sobie ogólnie odpocząć. No i dzisiaj wracam. Czy będę teraz nagrywał cały czas stale, czyli tak co 2 tygodnie? No, nie wiem do końca, ale postaram się utrzymać następne filmy w terminie. Ogólnie długo nie byłem na tym świecie i ze zmian znikła mi cała zbroja i z tego, co mi się wydaje, też enchanty na narzędziach. Przynajmniej zbroi nie znalazłem i enchantów też nigdzie nie ma. Dzisiaj chciałbym sobie zrobić taki luźny odcinek. W zasadzie nie lubię walczyć z innymi potworami, lubię głównie budować albo kopać. A więc dzisiaj sobie po prostu pokopiemy. To pokażę ogólnie, jak kopię różne rudy. Taki luźny odcinek na początek. No i tyle w zasadzie. Widzimy się, jak coś spotkam.
Jak widać, tu zacząłem rozkopywać ten korytarz i jak pewno widać było na przyspieszeniu, tu wykopałem żelazo, tu trochę czerwonego proszku, tu ciągle żelazo i szmaragd. A, już myślałem, że diaksy. Kurczę blade. No ale szmaragd... Dużo tych szmaragdów. Tu był szmaragd, tu jest szmaragd. No to szmaragd to zawsze coś do handlu z wieśniakami. No, nie pogardzę, nie pogardzę takimi łupami. A więc tak. Znalazłem tu trochę rud. Dwa szmaragdy, jak widzieliście. Nieco czerwonego kamienia, czy jakoś tak. Węgla jest tyle, że będzie nam starczało na pochodni dużo. Diamentów nie było, za to żelaza też trochę znalazłem. Ogólnie no, całkiem fajne łupy, chociaż przydałoby się też kilka diamentów, ale chęcią sobie wykopię kilka takich szmaragdów. Ogólnie to ma być z założenia materiał, no ogólnie dla relaksu, który sobie kręcę, nie żeby się jakoś specjalnie wysilać, szukać tych diamentów. Jak nie ma, to nie ma. Kiedyś zaraz sobie może nakręcę film, jak będę chciał szukać diamentów więcej.
Póki co po prostu sobie nakręciłem film po dłuższej przerwie, żeby sobie po prostu nakręcić i dać jakieś oznaki życia. Ogólnie no tyle miałem do powiedzenia, że wracam do nagrywania po dłuższej przerwie. No i wykopię te rudy, pokażę ogólnie statystyki, ile tego dokładnie wykopałem i będziemy kończyli odcinek. Też chyba nie będzie to długi materiał. Nie wiem, 10 minut maksymalnie. Tylko teraz pokażę ogólnie statystyki, tylko wyjdę do góry. Okej, jesteśmy już u góry. Więc tak, wydobyłem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ponad 9 staków kamienia, 24 granitu, 17 diorytu, 2 szmaragdy, 63 czerwonego pyłu, 34 węgla, 15 surowego żelaza. No, nieźle, nieźle. No to do zobaczenia, życzę miłego dnia. Z tej strony Edixir. Powtarzam, że to jest odcinek 11 już chyba. No i tyle. Pa!